Odcinek 21. Popołudnie z duchem. Zapadał już zmrok, kiedy Bolek ostrożnie podniósł w jego skrzyni i zaczął nasłuchiwać. Gdzieś niedaleko toczyła się gwałtowna rozmowa. – Mam dość twoich wybryków! – brzmiał głos pani kasztelanki. – W ciągu miesiąca zepsułeś 26 ślubnych fotografii. Dlaczego to robisz? – Odpowiedzi rozległo się ciche zawodzenie i brzęk łańcuchów. – Psujesz nam opinię! – dodała z wyrzutem kasztelanka. – Wiesz, co piszą w internecie? – i odczytała na głos. – Kupa kamieni, pokrzywy i nuda. – Nachalny! – to o tobie. – Upiór, żebrze o cukierki. – Zdecydowanie nie polecam, Lusia! Duch westchnął. A gospodyni czytała dalej. Kolejne opinie były równie miażdżące. Rodzina Kopściołków wspominała coś o nieostatycznej zjawie w brudnym prześcieradle. Niejaki Dyzio stwierdził, że zamkowy upiór nie przestraszyłby nawet przedszkolaka. Zamek stoi na skraju bankructwa. Tłumaczyła kasztelanka z gnębionym tonem. Rozumiesz, co to znaczy? Nie mamy już pieniędzy. Turyści nas omijają. Pokoje gościnne stoją puste. Liczyłam, że zarobimy na koncercie tego muzyka z wąsami, ale nic z tego. Ktoś mu ukradł klawicę ngiel. Trzeba odwołać występ. To katastrofa! Yy, mruknął duch ponuro. I jeszcze jedno. Ciągnęła oskarżycielsko kasztelanka. Zjadłeś wszystkie czekoladki. Chciałam, żeby na poduszce leżały czekoladki, jak w prawdziwym hotelu. A ty je pożarłeś. Yy, zauważył duch tonem usprawiedliwienia. I co z tego? Że to były wiśnie w czekoladzie? Yy, parsknął Jeszcze narzekasz? Głosy oddaliły się i wkrótce umilkły. Bolek zerwał się na równe nogi. Lolek też próbował, ale nie bardzo mu to wyszło. Siedząc w skrzyni okropnie zdrętwiał. Nie mogę ruszyć nogą, jęczał. Tymczasem Bolek tańczył swój taniec za radości, nie zwracając uwagi na cierpienia brata. tra la la, -la, -la śpiewał, wszystko już wiem, tra-la-la-la-la, znam sprawcę. Kogo znasz? Spytał Lolek, rozcielając łydkę. Wiem, kto ukradł instrument. Szkoda, pomyślał Bolek, że nie mam ze sobą szkła powiększającego i fajki. Hm, genialny detektyw powinien się odpowiednio prezentować, kiedy wyjaśnia rozwiązanie zagadki. Zresztą, nieważne, grunt, żeby gapowaty pomocnik był zaskoczony i pełen podziwu. Złodziejem jest duch, ogłosił Bolek uroczyście. Od razu się domyśliłem, zapewnił Lolek, chociaż wcześniej wcale o tym nie pomyślał. Brat spojrzał na niego z wyrzutem. Lepiej spytaj, jak na to wpadłem, rozkazał. Jak na to wpadłeś? Powtórzył Lolek posłusznie. To elementarne, mój drogi Lolsonie. Nadał się szerbolek. Po pierwsze, duch był w pokoju. Artysty. Po drugie, zjadł wiśnie w czekoladzie. A po trzecie, teraz nie spytaj, dlaczego ukradł klawicyngiel? No dlaczego ukradł klawicyngiel? Przez gry komputerowe i filmy z efektami specjalnymi, kiedyś, mój poczciwy przyjacielu, wystarczyło białe prześcieradło i kawałek łańcucha, żeby ludzie piszczeli z przerażenia. Dzisiaj publiczność zrobiła się wybredna. Trudno ją nastraszyć. Biedny duch doszedł do wniosku, że z podkładem dźwiękowym będzie brzmiał groźniej. Rozumiesz, ponura melodia w mrocznych korytarzach no, zawsze zrobi wrażenie. Lolek milczał. Żałował, że to nie on rozwiązał zagadkę. Poza tym wcale nie lubił, kiedy Bolek mówił do niego: Mój poczciwy przyjacielu. Teraz go aresztujemy? Spytał tego ducha. Pewnie, że tak zgodził się Bolek. Ale najpierw zajrzyjmy do naszego klienta. Artysta czeka na dobrą wiadomość. W następnym odcinku ktoś pokaże swoje prawdziwe oblicze.